Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu rośnie problem nielegalnych składowisk odpadów niebezpiecznych na Mazowszu. Setki milionów złotych na rozwój Mazowsza. Jakie inwestycje powstaną w subregionie radomskim? Mazowsze zainwestuje pięćdziesiąt milionów złotych w bazę sportową. Nielegalne i nieprawidłowo przechowywane odpady niebezpieczne to prawdziwa bomba chemiczna, która zagraża nie tylko środowisku naturalnemu, ale także życiu i zdrowiu ludzi. Usunięcie tego problemu wiąże się z ogromnymi kosztami, które często spadają na samorządy lokalne. Władze województwa apelują w tej sprawie i kierują wniosek do prokuratury.
Jak informuje Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, na Mazowszu rocznie odkrywanych jest około trzydziestu nielegalnych składowisk odpadów niebezpiecznych.
Problem jest bardzo skomplikowany, tak? No, dotyczy on y, dwóch różnych elementów. Pierwszy element to jest, to są y, te składowiska, które w sposób formalny uzyskały zgody na gromadzenie odpadów, ale y, firmy, które to prowadzą, przekraczają na przykład y, rodzaje tych odpadów. Zwożą odpady niebezpieczne na przykład y, i korzystają z tych pozwoleń, przekraczając ilości i jakość tych odpadów. No i to jest oczywiście działalność już łamiąca prawo, ewidentnie. <clears throat> No a drugi proceder to jest już zupełne przestępstwo, tak? To jest po wielkiemu cichu wynajmowanie różnych obiektów gdzieś w takich mniej zaludnionych terenach, tak? Od rolników, czy od właścicieli, czy od jakichś starych spółdzielni produkcyjnych, gdzie zwozi się często pod osłoną nocy te odpady i ujawnia. Walka z tym jest bardzo trudna.
Problem dotknął między innymi Rybna, Białobrzegów, Kałuszyna czy gminy Wołomin, w której zlokalizowano kilka miejsc nielegalnego składowania odpadów.
Gminę Wołomin dotknęła plaga podrzucania nielegalnych śmieci, nieczystości, odpadów. Od dwóch dni praktycznie jesteśmy w stanie kryzysu kompetencyjnego, ale też takiego, co dalej z tym fantem zrobić, jak zabezpieczyć zdrowie, życie, bezpieczeństwo mieszkańców gminy Wołomin, ale nie tylko. Sytuacja jest niestandardowa, ponadlokalna, ponieważ tych nielegalnych wysypisk śmieci na terenie powiatu okazało się, że jest coraz więcej. Trzeba coś z tym zrobić, dlatego liczę na to, że nagłośnienie i mówienie W sposób e, odważny o pewnych sprawach przyniesie skutek. Obym nie była złym prorokiem, że będziemy się zaraz martwić o zdrowie i życie mieszkańców, bo śmieci, które zalewają Polskę, mogą być groźniejsze niż bomby atomowe.
Utylizacja takich odpadów jest niezwykle kosztowna. Dla przykładu, w ubiegłym roku w miejscowości Ryczołek koszt unieszkodliwienia substancji pochodzących z przemysłu chemicznego wyniósł około pięćdziesiąt milionów złotych. Z kolei w Białobrzegach uprzątnięcie pojemników wypełnionych odpadami niebezpiecznymi pochłonęło ponad dwa miliony złotych. Główny Inspektorat Ochrony Środowiska opracował interaktywny formularz, za pomocą którego, również anonimowo, można zgłaszać przypadki nielegalnych składowisk odpadów. Przekazane tą drogą zgłoszenia trafią bezpośrednio do Departamentu Zwalczania Przestępczości Środowiskowej G I O Ś. Nie pozostawajmy obojętni.
W ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju gminy i powiaty z Mazowsza mogą otrzymać dofinansowanie na realizację ważnych dla lokalnych społeczności inwestycji. Podpisywanie umów trwa. Tym razem sprawdziliśmy, jakie inwestycje zostaną dofinansowane w tym roku w subregionie radomskim.
W tym roku samorząd województwa realizuje aż dwadzieścia autorskich programów wsparcia. Największym jest Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Tylko w maju otwartych zostało kilka inwestycji w subregionie radomskim, zrealizowanych właśnie w ramach tego programu. Przykładem jest gmina Zwoleń, w której udało się przebudować i zmodernizować zakład opieki zdrowotnej.
Ten instrument zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego to był strzał w dziesiątkę i to widać jak w soczewce właśnie przy tego typu inwestycjach. Kilka rozmów z panem starostą o tej potrzebie rzeczywistej, która się stworzyła dotyczącej, dotyczącej tej poradni ortopedycznej, również pomieszczeń pogotowia i udało się to zrealizować.
Bez wsparcia pięćset bodajże dwadzieścia jeden tysięcy złotych samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na modernizację, przebudowę tych pomieszczeń. Z naszej strony dołożyliśmy w granicach czterystu dwudziestu tysięcy złotych, łącznie około dziewięćset czterdzieści tam z jakimś drobnym haczykiem tysięcy złotych przeznaczyliśmy na przebudowę e, tych pomieszczeń. Na pewno poprawi to warunki pracy personelu, e, pracowników pogotowia ratunkowego, a także e, lekarzy i personelu e, poradni ortopedycznej, ale również poprawi warunki tutaj funkcjonowania pacjentów, którzy przychodzą do poradni ortopedycznej.
W całym województwie trwa podpisywanie umów na dofinansowanie inwestycji w ramach tegorocznej edycji programu. W Szkole Muzycznej w Siennie dzięki wsparciu z budżetu województwa w wysokości stu osiemdziesięciu tysięcy złotych w tym roku wyposażone zostaną sale dydaktyczne i zakupione instrumenty.
Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że te środki zostały nam przyznane. One wpłyną na podniesienie jakości poziomu nauczania w naszej szkole, zakup nowoczesnych instrumentów, które, jak wiemy, dzisiaj są bardzo drogie, Wszystkie te środki wpłyną na poprawę edukacji w naszej szkole. Myślę, że to będzie z przyszłością dla wielu pokoleń.
Szkoła w Siennie z dofinansowania w ramach programu korzystała już wcześniej. Dzięki temu w zeszłym roku zyskała nową siedzibę z nowoczesną salą koncertową. Samorząd Mazowsza dofinansował budowę nowego skrzydła kwotą blisko czterech milionów złotych. Dzięki programowi Mazowsze dla równomiernego rozwoju gminy i powiaty mogą ubiegać się o środki na przykład na remonty dróg, budowę i modernizację szkół i przedszkoli czy przebudowę infrastruktury sportowej. Tylko w tym roku w ramach programu dofinansowanych zostanie trzysta piętnaście inwestycji na łączną kwotę blisko sześciuset trzydziestu dwóch milionów złotych.
Ruszyła szósta edycja programu wsparcia Mazowsze dla Sportu dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dzięki niemu gminy i powiaty mogły ubiegać się o środki na między innymi budowę hal i boisk wielofunkcyjnych, skateparków czy placów sportowo-rekreacyjnych. Właśnie taki plac powstał w Płoniawach-Bramurze.
Program wsparcia samorządu województwa Mazowsze dla Sportu z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. Tylko w roku dwa tysiące dwudziestym drugim dzięki niemu udało się zrealizować prawie dwieście inwestycji. W tym roku dojdzie kolejnych dwieście dziewiętnaście. Przykładem może być gmina Płoniawy-Bramura, w której powstał plac sportowo-rekreacyjny.
To jest gmina, w której jest realizowany szereg projektów w ramach programów wsparcia, które samorząd województwa dofinansowuje. Między innymi te obiekty, przed którymi teraz stoimy, to jest taki plac czy takie miejsce do rekreacji, uprawiania sportu. To jest w sąsiedztwie szkoły. Czyli to jest taka przestrzeń aktywności sportowej, aktywności rekreacyjnej.
Koszt całej inwestycji to prawie czterysta tysięcy złotych. Dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego to kwota trzysta tysięcy złotych. Tu można powiedzieć, że takiego placu na terenie tutaj miejscowości Płoniawy Bramura i przy publicznej szkole nie było.
W świetle niepokojących wyników badań dotyczących kondycji fizycznej dzieci i młodzieży oraz coraz większego problemu z otyłością, takie obiekty sportowe aktywizują młode pokolenia i zachęcają do aktywności.
Widać, jaka była potrzeba, jak mieszkańcy, osoby starsze, młodsze potrzebowały takiego miejsca do sportu, nawet do aktywizacji, integracji, nawet chwilko, chwilowego porozmawiania między sobą, co po pandemii było u nas takie troszeczkę zaniechane i zniszczone. Takie miejsca na plus wpływają na funkcjonowanie nie tylko gminy, a także tutaj tej lokalnej i nie tylko lokalnej społeczności.
Myślę, że dzieci, społeczność lokalna bardzo dużo skorzysta. Już widzimy, że bardzo dużo osób korzysta z tego placu, zarówno my również korzystamy jako szkoła, ponieważ mamy również dzieciaki z oddziałami przedszkolnymi. Także myślę, że inwestycja udana i myślę, że bardzo dobrze przyjmie się w środowisku lokalnym.
Tylko w tym roku w ramach programu Mazowsze dla Sportu radni województwa zdecydowali o wsparciu aż dwustu dziewiętnastu projektów na łączną kwotę pięćdziesięciu milionów złotych.
Już niebawem Muzeum Pozytywizmu będzie mogło prowadzić swoją działalność w nowych pomieszczeniach. Samorząd województwa mazowieckiego kupił dla placówki zabytkową willę Alma, znajdującą się przy ulicy Ciechanowskiej osiem w Gołotczyźnie.
Willa zostanie przeznaczona na działalność Muzeum Pozytywizmu w Gołotczyźnie. Nieruchomość składa się z dworku Aleksandry Bąkowskiej, domku Krzewnia, budynków gospodarskich i dworku drobnoszlacheckiego ze spichlerzem. Willa Alma należała do Aleksandra Świętochowskiego, polskiego pisarza, filozofa, historyka i aforysty.
Uważaliśmy, że to jest dobra okazja, żeby już cały kompleks był w rękach muzeum, no i żeby po prostu tutaj poszerzyć tę możliwość i w sensie ekspozycyjnym, ale też w sensie takiego aktywnego kreowania czy pokazywania pozytywizmu polskiego, takich postaci właśnie jak Aleksander Świętochowski. No bo uważamy, że to jest wielkie dziedzictwo też Mazowsza.
Budynek wraz z dużym ogrodem pozwoli na organizowanie wydarzeń kulturalnych.
Budynek ma blisko sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, także to jest dość duży obiekt, obiekt drewniany, także na pewne prace konserwatorskie będzie tam trzeba przeprowadzić, bo jest to budynek zabytkowy. I stoi on na działce ponad trzydziestosześcioarowej, gdzie jest wiele drzew, piękne okoliczności przyrody, gdzie będzie można robić też kameralne imprezy, na pewno poetyckie, jakieś koncerty kameralne, także to jest, bardzo się cieszymy, że daje nam to wiele nowych możliwości.
Nowy obiekt ma przyciągnąć jeszcze większą liczbę zwiedzających.
W tym kierunku idziemy. Co prawda nie narzekamy na brak młodzieży odwiedzającej nasze muzeum tutejsze, tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, czy obok w Krzewni, ale jednak mimo wszystko nowinki, wszelkiego rodzaju nowoczesność, która chcemy pokazać i przez nią Aleksandra Świętochowskiego na pewno przyciągną znacznie większe rzesze młodzieży. Przede wszystkim młodzieży, bo wydaje mi się, że młodzież też powinna zapoznać się z pozytywizmem, niesamowicie ważnym etapem w historii Polski.
Samorząd województwa mazowieckiego na zakup nowej willi przeznaczył blisko milion złotych.
W Muzeum Wsi Radomskiej otwarty został sezon turystyczny w rejonie Radomia. Podczas spotkania instytucje kultury z południowego Mazowsza przedstawiły swoje propozycje na spędzenie lata.
Mazowsze warto odkrywać na nowo za każdym razem, kiedy przebywa się w, na Mazowszu. Jest na Mazowszu pewnego rodzaju magia miejsc, w których choćby tego miejsca, w którym się dzisiaj spotkaliśmy, a więc Muzeum Wsi Radomskiej.
Które też zachwyca różnymi eksponatami, ale i tym, co jest prezentowane w tym miejscu.
Do odwiedzin w sezonie wiosenno-letnim zachęcają radomskie muzea.
Turystyka jest na co dzień w naszym muzeum, szanowni Państwo, z roku na rok. Oczywiście poza tymi trudnymi latami pandemicznymi przybywa do nas turystów. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi zamknęliśmy liczbą prawie sześćdziesięciu tysięcy turystów, którzy nas odwiedzili. Nie tylko na naszych przedsięwzięciach kulturalnych, ale również przychodząc i zwiedzając nasze muzeum. Czyli jest taka potrzeba powrotu do tradycji, powrotu do lat naszych dziadków, naszych babć, pokazania przede wszystkim dzieciom, jak kiedyś wyglądała prawdziwa wieś.
Muzeum imienia Jacka Malczewskiego to czwarta kolekcja zbiorów Jacka Malczewskiego, który urodził się w Radomiu i tu żył w latach młodości. Ale to nie tylko Jacek Malczewski. To różnie, również inne, inni artyści, inne y, okazje do, do, do podziwiania malarstwa.
Mamy wystawy, które no, są ciekawe i, i zostały przyjęte z dużym zadowoleniem przez społeczność kulturalną. Wspomnę między innymi o wystawie Norberta Delmana, performersa, rzeźbiarza, gdzie można zwiedzać rzeźby, które ukryte są w ciemności w grocie. Chodzimy z latarkami i oglądamy sobie te rzeźby.
W tym roku uruchomiony został nowy internetowy serwis turystyczny mazowsze kropka travel.
Mazowsze Travel to jest strona internetowa, ale to jest takie narzędzie, gdzie możemy wejść i zgodnie ze swoimi preferencjami ułożyć sobie spacer po Mazowszu, podróż po Mazowszu. My to nazywamy Mazopodróż, Mazoprzygoda. I tutaj możemy odnaleźć tak naprawdę wszystkie najciekawsze atrakcje turystyczne i wszystko to, co się pojawia nowego, ale również to, co ewentualnie będzie się na terenie Mazowsza działo.
Więcej inspiracji do podróży po Mazowszu znajdą Państwo także na stronie moda na mazowsze kropka p l.
Zapraszamy zatem w okolice Radomia. A skoro jesteśmy przy letnich atrakcjach, to przypomnę tylko, że kolejny Mazopiknik odbędzie się siedemnastego czerwca w Szydłowcu. Do zobaczenia za tydzień.